Cześć, witajcie. Dzisiaj opowiem o funkcjach trygonometrycznych kąta ostrego. Jest taki żart. Sinus, cosinus, daj Boże 3 minus. Ten żart właśnie sugeruje, że zadania z trygonometrii sprawiają kłopoty. I rzeczywiście, trzeba trochę wprawy, żeby wiedzieć, która funkcja pasuje do zadania. No to słuchajcie. Funkcja trygonometryczna to wartość kąta. I tak na przykład dla trójkątów podobnych ABC i A'B' C' wartość funkcji sinus będzie taka sama. Poczekajcie. Sinusem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do przeciwprostokątnej. Czyli sinus alfa to jest A do B lub A' do B'. Jeśli po wykonaniu pomiarów okaże się, że sinus alfa równa się 45 setnych, to jest to informacja o kącie. Z tablic matematycznych możemy odczytać teraz wartość kąta alfa. I alfa to 27 stopni. Kosinusem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa do przeciwprostokątnej. Tangensem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do długości drugiej przyprostokątnej. Kotangensem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa do długości drugiej przyprostokątnej. Podsumowując, sinus alfa równa się a przez c, cosinus alfa równa się b przez c. W obu funkcjach wykonujemy dzielenie przez przeciwprostokątną c. Jeśli myślimy o funkcji sinus, to znaczy, że wybraliśmy przyprostokątną naprzeciw kąta alfa i dzielimy ją przez c. Gdy myślimy o funkcji cosinus, to znaczy, że wybraliśmy przyprostokątną przy kącie alfa i dzielimy ją przez c. Tangens i cotangens to funkcje dotyczące przyprostokątnych naszego trójkąta. Tangens to a przez b, a cotangens to b przez a. Jak widzicie, są to funkcje odwrotne. W zadaniu pierwszym proszę na moment zatrzymajcie ten film i spróbujcie samodzielnie wyznaczyć sinus, cosinus, tangens oraz cotangens dla kątów alfa, beta, gamma. A to są poprawne odpowiedzi. Proszę sprawdźcie. Zadanie drugie. Wiedząc, że cosinus alfa równa się 3 czwarte i alfa jest kątem ostrym, wyznacz sinus alfa i tangens alfa. Co my tu zrobimy? Ponieważ alfa jest kątem ostrym, to rysujemy trójkąt prostokątny.
Zaznaczmy kąt alfa i pamiętając o tym, że cosinus alfa równy 3/4 jest przyprostokątną leżącą przy kącie alfa do długości przeciwprostokątnej. Opiszmy boki tego trójkąta. Teraz uwaga, jak opiszemy boki tego trójkąta? 3k i 4k. Dlaczego? Przypominam, cosinus alfa równy 3/4 to wartość kąta. Z tablic matematycznych możemy odczytać, że alfa to 41 stopni. Znamy kąt, ale nie znamy długości boków trójkąta. Zaznaczmy teraz x i przeliczmy. X kwadrat plus 3k kwadrat równa się 4k kwadrat. X kwadrat równa się 16k kwadrat minus 9k kwadrat. X kwadrat równa się 7k kwadrat. Pierwiastkując, x równa się pierwiastek z 7k. Jeśli znam x, to mogę odczytać sinus alfa. Przypominam, przyprostokątna naprzeciw kąta ostrego alfa, czyli x, pierwiastek z 7k, przez długość przeciwprostokątnej, czyli przez 4k. Literki k nam się skracają, otrzymuję wartość pierwiastek z 7 przez 4. I tangens alfa to jest przyprostokątna, która leży naprzeciw kąta ostrego alfa, czyli pierwiastek z 7k przez długość drugiej przyprostokątnej, czyli przez 3k. Otrzymujemy pierwiastek z 7 przez 3. W zadaniu trzecim tangens bety równa się 1/2. Rysujemy trójkąt prostokątny i zaznaczamy kąt beta. Teraz opiszę boki trójkąta 1k i 2k. Przypominam, tangens to długość przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta beta do długości drugiej przyprostokątnej. Oznaczmy teraz przeciwprostokątną x i korzystając z twierdzenia Pitagorasa zapiszmy x kwadrat równa się k kwadrat plus 2k kwadrat, czyli x kwadrat równa się k kwadrat plus 4k kwadrat, x kwadrat równa się 5k kwadrat, x jest równy pierwiastek z 5k. Wyznaczmy sinus bety. Sinus bety równa się 1 przez pierwiastek z 5. Literki k pomijam, ponieważ się skrócą. Po usunięciu niewymierności z mianownika Otrzymuję pierwiastek z 5 przez 5. I podobnie cosinus bety to będzie 2 przez pierwiastek z 5. Usuwamy niewymierność z mianownika i otrzymujemy 2 pierwiastki z 5 przez 5. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, po co nam wartości funkcji trygonometrycznych. Ale musimy zgłębić temat. Jeśli piszemy, że tangens bety równa się 1 druga, to jest to wartość kąta. W tablicach matematycznych możemy odszukać ten kąt i tak beta równa się 27 stopni. Ale o tym za chwilę. Przedstawiam Wam teraz tabelę czterech funkcji, które poznaliśmy i wartości dla najczęściej używanych kątów 0, 30, 45, 60, 90 stopni. Proszę zobaczcie, dla funkcji sinus i cosinus w mianowniku zawsze są dwójeczki, a w liczniku kolejno pierwiastek z 0, pierwiastek z jedynki, pierwiastek z 2, pierwiastek z 3, pierwiastek z 4 i dla funkcji cosinus odwrotnie. Pierwiastek z 4, pierwiastek z 3, pierwiastek z 2, pierwiastek z 1, pierwiastek z 0. Osoby, które ćwiczą matematykę na poziomie podstawowym, mogą pominąć wartości dla 0 i 90 stopni. Wartości dla 45 stopni funkcje sinus i cosinus mają taką samą, pierwiastek z 2 przez 2. Podobnie tangens i cotangens. Dla 45 stopni obie funkcje przyjmują wartość 1. Można też zapamiętać tą tabelę na krzyż. W ten sposób. Pokazałem Wam wartości, z których korzystamy najczęściej i kilka moich wskazówek, jak się szybko uczyć przez skojarzenia. Wartości funkcji trygonometrycznych wykorzystamy do obliczenia długości boków trójkąta. Ponieważ się jeszcze z nimi nie zaprzyjaźniliśmy, proponuję, aby wypisać wszystkie cztery. Podpunkt A. Sinus 60 stopni to 5 do B. Cosinus 60 stopni to A do B. Tangens 60 stopni to 5 do A i cotangens 60 stopni to A do 5. Zastanówmy się teraz. Długość boku B wyliczymy z funkcji sinus. Długość boku A poznamy dzięki funkcji cotangens.
No to liczymy. Funkcja sinus dla kąta 60 stopni przyjmuje wartość pierwiastek z 3 przez 2. Piszemy. Pierwiastek z 3 przez 2 równa się 5 przez b. Mnożąc na krzyż otrzymujemy, że b pierwiastek z 3 równa się 10. Dzielę przez pierwiastek z 3, otrzymuję b równa się 10 dzielone przez pierwiastek z 3. Usuwamy niewymierność z mianownika i otrzymujemy b równe 10 pierwiastków z 3 przez 3. Dalej. Wartość funkcji cotangens dla kąta 60 stopni to pierwiastek z 3 przez 3. Piszemy. Pierwiastek z 3 przez 3 równa się a przez 5, mnożąc na krzyż 3a równa się 5 pierwiastków z 3, a jest równe 5 pierwiastków z 3 przez 3. Podpunkty B i C zostawiam Wam do przeliczenia. Do drugiego przykładu podam za moment odpowiedzi. Czas na skorzystanie z tablic matematycznych. W drugiej kolumnie znajdziemy wartości funkcji sinus dla kąta alfa. Kąt alfa podany jest w pierwszej kolumnie. Podobnie w drugiej kolumnie znajdziemy wartości funkcji cosinus, ale uwaga, dla kąta beta. Kąt beta podany jest w czwartej kolumnie. I w trzeciej kolumnie znajdziemy wartości funkcji tangens dla kąta alfa. To teraz spróbujmy uzupełnić tabelę. Sprawdzamy, czy dla 50 stopni funkcja sinus przyjmuje wartość 77 setnych. Proszę. Dla 50 stopni funkcja sinus przyjmuje wartość 77 setnych. Dalej, szukamy kąta, dla którego funkcja sinus przyjmuje wartość 24 setne. Gdy znajdziemy tą wartość w drugiej kolumnie, to odczytamy kąt. 24 setne funkcja sinus przyjmuje dla kąta 14 stopni. I odwrotnie szukamy wartości sinusa dla kąta 76 stopni. Dla 76 stopni odczytujemy 97 setnych.
Uwaga! Wartości funkcji cosinus podane są dla kąta beta. To sprawdźmy, dla jakiego kąta funkcja cosinus przyjmuje wartość 16 setnych. Możemy przyjąć 16 setnych dla 81 stopni. Odczytajmy teraz wartość funkcji cosinus dla kąta 23 stopnie. Przypominam, kąty dla funkcji cosinus umieszczono w czwartej kolumnie. I tak, dla 23 stopni funkcja cosinus przyjmuje wartość 92 setne. To sprawdźmy jeszcze, dla jakiego kąta funkcja cosinus przyjmuje wartość 60. 60 otrzymujemy dla 53 stopni. I na koniec tangens. Jaką wartość przyjmuje funkcja tangens dla kąta 75 stopni? A więc tak, dla kąta 75 stopni funkcja tangens przyjmuje wartość 3,73. Dalej. Dla jakiego kąta funkcja tangens przyjmuje wartość 5 setnych? Odszukujemy 5 setnych i odczytujemy 3 stopnie. Teraz odwrotnie. Podaj wartość tangensa dla kąta 10 stopni. Odszukujemy 10 stopni, a wartość funkcji tangens to 0,17. Na koniec kilka zadań do rozwiązania. Oblicz długości boków oznaczonych literami. Podpunkt A. Sinus 50 stopni to x przez 2. Odczytujemy wartość funkcji sinus. 0,77 równa się x przez 2. Mnożymy przez dwójeczkę. X równa się 1,54. Dalej w podpunkcie B zapiszemy tangens 68 stopni to 5 przez a. Wartość funkcji tangens dla kąta 68 stopni to 2,48. Równa się 5 przez a. Otrzymujemy 2,48a równa się 5. Dzieląc przez 2,48 otrzymujemy a równe w przybliżeniu 2. Tyle. Podpunkt C zostawiam Wam do domu. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli spodobała Ci się trygonometria, zostaw lajka, zasubskrybuj. Widzimy się następnym razem.